Hej Barbie!
Hej Ken!
Wyobraźcie sobie, że ostatnio z Jagodą wybrałyśmy się na rolki.
I całkiem przypadkiem...
Trafiłyśmy do Barbie Landu i tam znalazłyśmy sklep, w którym wydałyśmy trochę Barbie Dollsów i kupiłyśmy Barbie słodycze, które postanowiłyśmy specjalnie dla Was przetestować w realnym życiu. Jeżeli kiedykolwiek trzymaliście lalkę Barbie w ręce, albo Kena, albo, nie wiem, Actionmana, <laughs> albo oglądaliście jakąś bajkę z Barbie, to zostawcie teraz łapkę w górę, a my przejdźmy do tej słodkiej przygody. Okej, Barbie, czas na opening.
Okej, Barbie!
<laughs> Okej, możesz wybierać pierwsza
Uwaga.
Ale zagrajcie, która Barbie pierwsza, nie, że może Barbie pierwsza.
Barbie.
No dobra.
Okej, Ken.
3 po 3.
3 po 3, 3 po 3, 3 po 3.
A!
Ach!
<laughs> Dobra, ja pierwsza i tak. Pierwszy z brzegu.
Jakieś duże!
Coś zimnego!
Co to jest, Barbie?
To są kolorowe mrożonki Barbie?
Tak, nie dość, że mrożonki, czyli smak dzieciństwa, to jeszcze Barbie. I to w jakich smakach?
Barbiowym.
I Kenowym.
Z owocowym sokiem, ale chyba smaków nie ma. Dowiemy się, jak otworzymy. Uwaga.
Dobra, losujemy? Nie?
Ej, dużo tego! <gasps> Czy ja to widzę smak bananowy?
A ja widzę truskawkowy. Bananowy?
Bananowo-jabłkowy.
Ja mam truskawkowy. Jest jeszcze...
Arbuz, kola. Jakiś... A, arbuzowy znowu.
Ja chcę to, a...
Ananasowy.
Ja chcę to, to jest limonkowy.
Ej, takich smaków za naszego dzieciństwa nie było. Jestem mega ciekawa, jak to smakuje.
Nie było, nie było.
Otwieramy. I zauważ, że na każdej mrożonce jest inna lalka Barbie.
Tak.
Dobra, otwieramy.
Ja mam jednak kolowy, a nie limonkowy.
O, świetnie. Ja uwielbiałam kolowy, jak byłam mała. Wow! O, ty zębami, jak zwykle.
Jak w dzieciństwie.
<laughs> Ja poszłam na łatwiznę. Dobrze.
Jeszcze wypluj tak. Puh. O, idealnie.
Zjedz!
Dobra.
Ale pycha.
Nasączone są tym sokiem. To jak kola smakuje, jak były mrożonki, nie? I one miały na końcu tylko ten taki intensywny soczek, a reszta to była woda praktycznie.
Soczek. I jeszcze są takie idealnie miękkie do gryzienia.
Tak.
10 na 10.
Mhm.
Ja miałem lifehack, jak byłem mały. Zębem robiłem tylko małą dziurkę i wysysałem sok.
Tak, ja też tak
O, to też się lubiło, no.
A później w środku zostawał tylko lód bezbarwny.
robiłam. Lód, ale i tak się go zjadało.
Tak.
No tak.
Powiem tak, coś nowego. 10 na 10, polecam.
Kiedy ostatnio raz jedliście pałkę lodową?
Nie pamiętam, no właśnie chyba jak byłam mała.
No ja chyba jak miałam 7 lat?
50 lat temu.
Nie, fajnie wrócić do tego smaku.
Okej, Barbie, teraz ja.
Okej, Barbie.
O, coś znowu dużego.
I dobrego.
To chyba moje ulubione.
Jeszcze nie próbowałaś.
To są jakieś przekąski czekoladowe.
Ale w ogóle bardzo ładne opakowanie jest.
No bo Barbie, wszystko co z Barbie to jest ładne. Ile tego jest!
<gasps> Wow!
I każde ciasteczko jest inną lalką Barbie! Ja w ogóle jestem mega fanką mlecznych kanapek, takich Seven Daysów też z jakimś nadzieniem czekoladowym, więc mam nadzieję, że to będzie smakowało tak samo. Dobra, to jest jakiś czekoladowy smak z miodem.
Ale pachnie w ogóle.
Ej, to w ogóle nie jest czekoladowa kanapka. Wygląda jak biały biszkopt.
A jak wygląda na obrazku? Podobnie czy nie?
Nie, mój też. Nie, właśnie na obrazku jest, że cała jest w czekoladzie.
Jaki skam!
Cheers.
Dobra.
Dużo czekolady.
Dużo czekolady, a tam miał być w środku miód, więc nie rozumiem w ogóle.
Może rozwarstw to.
Ale wydaje mi się, albo wydaje mi się, że po prostu ten biszkopt jest taki w miodzie trochę.
Nie no, w środku jest ewidentnie czekolada.
Tak, więc ten biszkopt jest miodowy, ale jest bardzo dobry.
Jest mięciutkie, czekoladowe.
A nie brakuje tej górnej warstwy czekolady?
Brakuje.
No ja lubię tą warstwę czekolady jeszcze oblaną, ale akurat tutaj nie ma, ale to nie przeszkadza w sumie. 10 na 10.
9, bo nie ma czekolady. Dobra, moja kolej. Wydaje mi się, że nie mamy się czego obawiać, bo będzie wszystko dobre. Losuję na ślepo coś. Oho.
<gasps> Telefon Barbie? Wow!
Z drażetkami z tyłu, ale on ma baterię, więc może to działa jakoś.
To chyba Ken. To dzwoni Ken.
Halo, Ken? Nic nie mówi.
O nie, to jest ten dźwięk z mojej młodości.
O.
Ja miałem też taką dziwną zabawkę, która mówiła to I love you.
Zobacz, ile ma dźwięków. To chyba było w każdym zabawkowym telefonie z naszego dzieciństwa.
No.
Ten dźwięk ma z 30 lat.
Ale nigdy nie miałam takiego telefonu Barbie.
Ja też nie, a chciałabym bardzo.
Ja też bym bardzo chciała.
Ale...
Możemy się teraz nim nacieszyć i zobaczmy te draże z tyłu.
Dobra, sama zabawka spoko, fajna, ale jeśli chodzi o słodycz,
To są to serduszka!
są to same jakieś cukierki, drażetki, pewnie jakieś pudrowe takie.
Na pewno.
One wyglądają jak takie tiktaki w kształcie serduszek. Ja biorę różowy.
Ale są słodkie. Dobra, to ja biały. Masz wszystkie zęby?
Nie wiem.
Barbie? Twarde.
Dobra, to są pudrowe cukierki, takie jak były w takiej puderniczce małe te pudrowe cukierki, różowe. To smakują podobnie.
Podobnie, ale to nie jest to, bo są twarde. Nie są takie mięciutkie.
Są bardzo twarde i można połamać zęby.
No.
Mam nadzieję, że mój jest cały. No i co, wsypujesz sobie to tutaj z powrotem do środka.
I się lansujesz.
I się na podwórku lansujesz, że masz telefon Barbie i cukierki w kształcie serduszek.
I że Ken do ciebie dzwoni i mówi I love you.
Zamykasz.
No.
Halo, Ken! <laughs> I love you!
I love you.
Nie no, fajna zabaweczka. Jakbym miała 10 lat, to z pewnością bym zazdrościła.
Dobra, zagrajcie sobie w kamień, nożyce, papier, która zawija fona.
Jagody była kolej, więc tak.
A, no dobra, dobra.
Ale ja nie mam czego żałować, bo ja mam swój telefon Barbie.
O kurde.
Co to jest? Barbie Pink?
<laughs> To jest moja obudowa na telefon.
Ale słodka.
Tematycznie. Moja kolej, Barbie.
No, jestem ciekawa, Barbie, co ty tam znajdziesz z Barbie.
O, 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 o! Coś do picia!
O, w końcu!
Ale czekaj, bo mamy dwie sztuki. Napój Barbie, czyli napój jabłkowiśnia z wodą niegazowaną.
Mam Kena.
A ja mam dwie Barbie.
Która pierwsza wypije?
<laughs> Bez żartów.
To jest w ogóle bio?
Barbie w filmie piła tak.
O, napij się.
No ona tak piła, że udawała, że piła.
Że w ogóle nie piła? A, bo nie chciała błyszczyku sobie zmazać z ust.
Aha, to nie wiem, nie oglądałem.
Cheers!
<laughs> Idealnie.
Smakuje jak bio.
Jak woda.
<laughs> Smakuje jak woda z sokiem z cytryną, prawda?
No.
Takie 4 na 10.
Ale ma troszkę aromatu wiśni.
Na pewno jest zdrowe. <laughs>
Jakieś ciasteczka. Są to wafelki truskawkowe.
Z prawdziwymi truskawkami.
Czyli pewnie będą różowe w środku.
No, totalnie.
Pachną?
Wow. Testujemy.
Myślałem, że będą o smaku gumy balonowej, wiecie?
Ej, są posklejane.
Aha.
<laughs> Dobra, udało się doprowadzić to do porządku.
No, pachnie pięknie.
Suche.
Mhm.
No i truskawkowe.
Bardzo miękkie te wafelki, zamiast takie chrupiące, no są takie miękkie.
Dobre. Takie.
7 na 10.
Zgadzam się. Kinder Niespodzianki Barbie!
O tak! Czyli w środku pewnie będą laleczki.
To jest Kinder Niespodzianka z Niemiec.
O proszę.
Słuchaj, tak by brzmiała lalka Barbie z Niemiec. Zwei Figuren garantiert. <laughs>
Piękne!
Bardzo pięknie, bardzo.
Rodowita berlinianka.
Überraschung.
Überraschung.
Dobrze się wcieliłaś.
Überraschung. Otwieramy, nie mogę się doczekać. Tu są aż 4! Dobra, wybieraj.
Biorę tam.
A ja tą.
I co tam będzie w środku Barbie?
No, taka mini Barbie myślisz, że będzie?
No musi być, nie?
No ja właśnie liczę na to.
No, oczywiście Kinder Niespodzianka to jest klasyk, to smakuje jak niebo. Tutaj nie ma co nawet komentować.
To jest najlepsza czekolada na świecie.
10 na 10. Ale sprawdźmy, co nam się wylosowało.
Zwei Figuren garantiert.
Ja mam lalkę! Ty nie masz?
Nie!
Ja mam lalkę Barbie!
Ja mam coś dla lalki Barbie. Co to jest?
Ja ci nie powiem. Ja mam lalkę Barbie! Mechanika chyba. Tak! Lalka Barbie mechanik.
Ale fajna!
Robotnik, mechanik, budowlaniec.
Ja liczyłam na to, że będę miała lalkę Barbie blondynkę, księżniczkę.
Tak? A co masz?
No, nie wiem, próbuję to
Hulajnogę.
To jest jakiś... Nie wiem, co to jest. Nie A, dobra, udało mi się ją złożyć, ale na moją rękę na pewno to nie będzie pasować.
To jest bransoletka. To jest dla dziecka! Dobra, otwieramy kolejną, może tam będzie kolejna lalka Barbie.
Oby.
Tak! Ja mam kolejną lalkę Barbie!
A Jagoda nie ma.
Nie, ja będę miała znowu zabawkę jakąś.
Ej, dlaczego jakby byłyśmy małe, to nie było Kinder niespodzianek z lalkami Barbie?
Nie no!
Też nie masz?
Nie mam!
Ja mam lalkę Barbie, która jeździ na łyżwach, łyżwiarkę.
Rozgwiazdę? Czy to jest... <laughs> Naprawdę!
Zobaczcie, ona jest na takim serduszku i może się przemieszczać po tym serduszku.
Nie wiesz, co to jest. To jest do tego, żeby schować tu list i rzucić do morza dla Kena.
Wrzucić. Super ekologiczne. Oceniajmy.
Nie każ mi tego oceniać, bo czekolada 10 na 10, ale zabawki beznadziejne trafiłam.
Moje 10 na 10 polecam. Teraz ty, Barbie.
Czy tam jest jakaś Barbie? Coś okrągłego. Torebka!
Nie!
Jest to torebka, a w niej są najpotrzebniejsze rzeczy, czyli błyszczyk, <laughs> lakier do paznokci, bransoletka, pierścionek i to nie wiem, jakiś puder?
Chyba tak, puder w kulkach.
Otwieramy to.
Oddałabym duszę po prostu, jakbym była małym dzieckiem i bym takie coś miała dostać.
No.
No przecież już widzę małą mnie, jak widzi takie coś i oczy po prostu się świecą. To jest marzenie każdej dziewczynki.
Wow.
Dobra, najpierw ty wybieraj.
Dobra, ja wybieram błyszczyk.
Ja wybieram lakier do paznokci.
Jak to pachnie? Takimi cukierkami.
Tak?
No.
To jest jakiś proszek i pachnie też cukierkami. Bardzo ciężko dostępny słodycz.
No, patrz na moją.
No ty to odgryź po prostu.
Mm.
Pudrowy cukierek.
Mhm. Ale taki twardy. Auć. To jest takie twarde jak te w telefonie drażetki.
A to jest taki po prostu kwaśny proszek cukierkowy.
Ej, to też jest kwaśne.
To chyba to jest w takim samym smaku.
No.
Okej, znowu możesz wybrać.
To ja wybieram ten puder.
Myślałam, że bransoletkę weźmiesz.
Nie, oddałam ci bransoletkę.
Ja mam już drugą, bo jedną dostałam od Wicki kiedyś na spotkaniu. Dziękuję.
Dobra, tutaj są te drażetki. Co w tym telefonie serduszka, to tutaj są kółeczka.
Okej, a to?
Czy już wiemy, jak to smakuje pewnie.
Nie. To jest bardziej kruche i słodsze i paskowate trochę.
To też. Czyli to jest to samo, tylko to jest na bransoletce.
No, ale dobre.
<gasps> Czy ja widzę pierścionek?
No, ale jest mega. <laughs> Nie wchodzi ci na palca.
I wchodzi tylko, nawet na małego palca mi nie wejdzie.
A pokaż, czy mi wejdzie.
<gasps>
O!
Idealnie!
Okej, jak oceniamy ten zestaw?
No 10 na 10.
No ja bym powiedziała, że takie 7 na 10, bo jednak słodycze, no takie znikome.
No troszkę tak, ale za to pierścionek ładny.
Wszystko w tym samym smaku i no 7 na 10, ale fajna torebka przynajmniej. Będę miała na imprezy.
Wydaje mi się, że już nic lepszego od telefonu i torebki nie znajdziesz. I pierścionka.
Myślisz? To co to jest?
Nie wiem.
Sprawdźmy. <laughs> Słuchaj Barbie, to jest jakiś mini mystery box chyba, wiesz?
No to otwieraj go.
Okej. <gasps> Jezu, to jest zegarek z dzieciństwa!
Tak, i znowu jest pierścionek, ale to jest już jakiś diament.
Czyli... Aha, to jest lizak!
No.
Ja mam pytanko, czy zegarek przypadkiem nie pokazuje 15:15? Bo z tego co kojarzę, to była albo 20, albo 15:15? Czy 15:30?
Tutaj w Barbielandzie, mój drogi, jest za 5 ósma.
O!
Czas się nie liczy w Barbielandzie.
Sprawdźmy, czy te draże smakują lepiej niż tamte.
Ale ten mi nie wchodzi na palec. Na ten mi wchodzi.
Aha, jakiś Ken się oświadczył.
Zaręczynowy. Chyba tak.
Te już są takie bardziej słodziutkie.
Ale słodkie.
To, na co czekaliśmy za każdym razem w dzieciństwie, żeby ugryźć tarczę.
O kurczę. Tak, i to się zawsze zostawiało na sam koniec i była wtedy taka satysfakcja.
Wszystko smakuje tak samo.
Okej, to jest bardzo, bardzo słodkie i nie ma smaku jakiegoś.
A weź tak sobie do buzi jak smoczek. <laughs> Barbie dzidzia.
No chyba zostanę żoną, więc 10 na 10.
7 na 10.
Okej, Barbie.
Teraz ty, Barbie.
Zobaczmy, co teraz.
To są podróby Kinder Niespodzianek?
Tak, to są też jajka.
Może tutaj trafisz lalkę Barbie w końcu. Jedna dla ciebie, jedna dla mnie i jedna na pół.
Różowe. Tutaj to już widać, że to jest Barbie.
No właśnie, różowe jajko. Na pewno w środku musi być laleczka. Jagoda, jak teraz nie trafisz lalki, to ja już będę powątpiewała w to, że jesteś prawdziwą Barbie.
Ej, one się same rozpływają.
Czekolada?
No, spróbuję tej czekolady.
Nope.
Jak najtańsza czekolada. Nic szczególnego.
No, nie.
O nie! O nie!
Ty masz lalkę?
O nie! Ty widzisz, co to jest?
Nie!
Aha!
Tak!
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
To są tylko hologramy lalek Barbie.
Ale skam! Nie dość, że czekolada beznadziejna, to jeszcze zamiast prawdziwych lalek Barbie są takie...
Wydrukowane na folii.
Tak, jak zamawiasz coś z Chin, oczekiwania kontra rzeczywistość.
Ale chciałam blondynkę, mam blondynkę, tak.
Dobra, zobaczymy, jaka będzie trzecia. Jak obstawiasz?
Ruda.
Brunetka, ale proste włosy. Co to jest?
O kurde, tutaj już na grubo polecieli, bo tutaj jest prawdziwa lalka!
Wow!
No spójrz.
Uuu.
Tak to wygląda.
Nie no, nie oszukujmy się, wygląda to bardzo źle.
2 na 10.
1 na 10.
Czy ten Barbie Box się kiedyś skończy? Dwie naraz wyciągnęłam.
No nie, ty zawsze musisz dwie naraz.
Okej, co my tu mamy? Serduszko z niespodzianką i...
No i błyszczyk kolejny, to teraz ty rozpieczętujesz błyszczyk.
A ty serduszko.
Dobrze, uwaga. Ta-ta! Puzzle!
Puzzle?
No!
Serio?
Puzzle, co to jest? Jakaś naklejka, tak, na zegarek.
Naklejki?
Kolejna naklejka Barbie i jakieś cukiereczki różowe, tym razem też serduszka.
Ja mam pomadkę z lizaka, czyli tak. Mogę sobie ją namoczyć, tego i posmarować sobie usta, a później dać Kenowi buziaka.
No. Mhm. No, Ken będzie na pewno zadowolony.
I to będzie najsłodszy buziak w jego życiu.
Oj, tak.
Ej, fajne. Możesz sobie nasmarować usta i zostawić sobie na później. I jak ci się przypomni, że chce ci się słodkiego, to się po prostu oblizać.
Idealnie.
<laughs> 10 na 10 moim zdaniem. Jeszcze jakby miała funkcję nawilżającą, to już w ogóle.
Dobra, to spróbujmy tych cukierków.
Jakieś ciemne te serduszka.
No właśnie, dlatego mówię, że może będą jeszcze... Czekaj. Nie, myślałam, że one mają dziurki. Na pewno to...
To są czekoladowe. To są takie jak MMS-y.
No!
Trochę jak czekoladowe MMS-y bez orzeszka.
Ej, ale dobre.
Puzzle zostawmy dla Kena. Twój ruch, Barbie.
Dobra, to są takie same ciasteczka jak czekoladowe, tylko że truskawkowe.
Przy pierwszej paczce pominęłyśmy jeden ważny aspekt. W tej paczce są też naklejki na paznokcie.
Tak. Wiesz, jak pachnie tymi truskawkami?
Pachnie jak mleko w podstawówce w kartoniku truskawkowe.
No.
Wygląda giga słodko.
No. Dobra.
Ale czekoladowe i tak lepsze. I w każdej takiej paczce mamy naklejki na paznokcie, na których są mikrofony, nutki, okulary, palemki, gitara i tak dalej, więc można się bawić przy okazji.
Można się bawić.
Okej, Barbie, teraz ja.
Ej, pusto już. Jak to?
Nie.
Masz coś?
Ostatnia rzecz. Jest to jajeczko, ale to nie jest czekoladowe jajeczko. W środku są cukierki pudrowe i zabawka, czyli kolejna lalka Barbie. Mam nadzieję, że lepszej jakości niż ostatnia.
Tak.
Uwaga, cukierki, ej, identyczne jak tamte serduszka, czyli nawet nie mam co tego testować, to jest 1 do 1 to samo.
No.
<gasps> Kłamstwo, no kłamstwo, no zobacz!
Naklej.
<laughs> Gdzie to jest Barbie?
Bransoletka kolejna!
Weź.
10. bransoletka do kolekcji.
No i nie udało się, no.
Do What You Barbie. W takich jajeczkach możemy znaleźć naklejki, przypinki, bransoletki, magnesy, pierścionki.
No musimy się zadowolić po prostu biżuterią.
Świetnie. Jeżeli jesteście z nami do samego końca i obejrzeliście ten odcinek, to napiszcie w komentarzu się kiedyś zgarbi.
Każda Barbie.
<laughs> Dziękujemy Wam, że byliście z nami do samego końca. Oczywiście podajcie nasze Instagramy, TikToki, linki macie w opisie. Subujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych takich fajnych odcinków. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa Barbie!
Hej Ken!